Hej, z tej strony Ania z VIP Nieruchomości i mam Wam do pokazania trzy nowe oferty z naszego biura. Przedstawiamy Państwu dwupoziomowe mieszkanie na wynajem. Mieszkanie ma 140 m2, znajduje się na obrzeżach Szczecina, dokładnie przy ulicy Kopańskiego na Gumieńcach. Składa się z pięciu pokoi, dwóch łazienek, garderoby oraz posiada balkon. Preferowani najemcy tutaj to firmy oraz grupy studentów. Czynsz najmu to 3900. Przedstawiamy nietuzinkowe mieszkanie na sprzedaż w samym centrum Szczecina. Mieszkanie znajduje się w urokliwej kamienicy na parterze. Całe mieszkanie ma 65 m2, składa się z dwóch pokoi, a cena za tą wyjątkową nieruchomość to 579 tysięcy złotych. Przedstawiamy pokój na wynajem. Pokój znajduje się przy ulicy Pocztowej z bardzo dobrą komunikacją miejską. Mieszkanie ma cztery pokoje, wszystkie osobne, zamykane na klucz. Preferowani najemcy to osoby do 30 roku życia, studenci lub osoby pracujące, a czynsz najmu to 900 zł.